Dobra, to jest tu. Tu widać, że okien nie ma. Dużo tych okien nie ma, tyle stojaków. Popakowane po jednej sztuce pewnie. Drzwi, nie drzwi. Dobra, ale nie ma nikogo. Tu jest jedyny problem, że zastawiłem ten wyjazd. To jest zawsze problem. To jest zawsze tak wąsko. Tamte auta ze dwa jakby się straciły, to by było super. Albo jakby ten odjechał. Też by było dobrze. Żeby tu jakoś wyjechali. Może wyjedzie jeszcze. Znając życie, nie wyjedzie. Dobra, ja się rozpakowuję, oni powinni tu zaraz być. Ja już będę miał co nieco wypakowane. Ale jest tu ruch, kurde, jeździ tu auto. Cały czas coś. No nic, ściągam, żeby szukać tego już i do dzieła. No i co? I spóźnienie. Jest po 8, nie ma nikogo i to jest tako robota. Dzwonię do prowadzącego, mówi, że ona mu coś tam napisała o 19 czy o którejś, no ale on nie pracuje o tej godzinie, więc nie sprawdził. Nie wiadomo, co mu tam napisała, teraz to przeczyta. Się okaże, że napisała, że inny adres, to mnie chyba potargo. Jak ja już to wszystko rozpakował. <laughs> Znaczy rozpakował, podpinałem wszystko, nie? Plandeka na zewnątrz. Ach, albo niech dają zgodę, żeby to zrzucić, tutaj im poukładam przecież przed tym rusztowaniem i się martwią. Dobra, czekam na jakieś informacje. Dobra, no wyślę zdjęcia mniej więcej, gdzie to poukładać. Bierę się za zrzutkę, to potem poprzekładamy. Działamy!
Put some work into it, do it. It won't be easy. Put some work into it. It won't be easy. Put some work into it. I don't want it, I don't want it, I don't want it. Put some work into it, do it. I don't want it, I don't want it, I don't want it. Put some work into it, do it. It won't be easy, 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 easy.
No i pięknie, 20 minut do następnego. Ruch tutaj jest niemożliwy, no po prostu autobusy, ciężarówki. Myślałem, że to taka spokojna uliczka. A tutaj dupa. Dobra.
Jedź, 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 chłopeczku. Oni tacy niezdecydowani są, kurde, tacy ostrożni aż za bardzo. I oczywiście wszyscy zwalniają, bo muszą popatrzeć, nie? Jakie okna sąsiad zamówił. I się tu korki robiły. Dobrze, że jak ja nawracałem, to akurat tam tylko jeden bus jechał. No widzicie, nikogo nie ma. No i dobrze, że się nie odpinałem. Patrzcie, kazał mi się odpiąć. Bym przyczepę gdzieś została, bym musiał po tą przyczepę wracać. Nadaremne. Dobra, lecimy. 20 minut. To jest jakiś Polak. Więc całkiem, całkiem spoko. Na jakiejś przemysłówce 300 jakie obstawiam, że on to niestety... Gdzie ten znak tam jest postawiony? Potrzebny. Obstawiam, że on będzie brał to, ściągał z tych stojaków i na busa wrzucał i te stojaki będziemy brać z powrotem. Nie wiem, ale się domyślam, że tak może się wydarzyć. Dobra, jedziemy. Poranne korki. Kurde, mówiłem do Polaka, że za pół godziny będę. Nie będę. Niestety, trudno, ale zobaczcie na to. No Volvo cudno. Samo naprawiający się samochód. <laughs> Działa, czujnik normalnie pokazuje naładowanie akumulatora. Co za auto. Macie takie samochody, co się same naprawiają. <laughs> Zarąbiste. Dobra, jedziemy, jedziemy. Fajnie poszedł ten pierwszy, naprawdę jestem zadowolony. To był jeden z, wydawało się, gorszych. Nawet na Google Mapach to wyglądało dużo gorzej. To jest najdziwniejsze, że Google Mapy naprawdę pokazywały, że to wygląda tam źle. A widzicie, jak się okazało, że całkiem, całkiem. Szeroko ciężarówkę szło wjechać, obrócić się, wszystko. No, czasem te Google to Street View nie do końca pokazuje tak, jak to wygląda. Ale fajne domki. Jocie kręcę. Takie stare budownictwo w jednym stylu. A tu mają park jakiś. Aha, a tam jakaś kopalnia. <laughs> Ale jak się zazieleni, to jej nie widać. No dobra, myślałem, że to fajne miejsce. No ta Saarbrücken, tutaj te rejony jesteśmy, to tu chyba jakieś kopalnie były. Dobra, nieważne, dojeżdżamy gdzieś tu do przemysłówki. Pytanie za 100 punktów. Co ten pan wymyślał? Wymyślił? Wymyślał? Zaraz się dowiemy.
Tu szybko rozładować, jedziemy do następnego, nie ma co się pierdzielić w tańcu. Tu jest jakaś przemysłówka, ale to jest, aha, dobra, to tu przejedziemy, to jest ta. Dobra, no to jest to, co on powiedział, tylko tu po prostu wjedziemy, wyjedziemy. Zaraz to obczaimy. Wychodzi na to, że to tu. Tak? Dobrze mówię. Nie ma tu jakiejś bramy? No, to tak wyglądało, jakby to jakaś brama była. A tu też jakieś koło z tego, z szybu kopalnianego. Nie? O Jezu. Tak to wygląda. Najlepiej, kiedyś na Słowacji miałem, tak podjechałem na taką przemysłówkę, gość mi powiedział, dzwonię następnego, mówi, a gdzie ty jesteś? Ja mówię, tu i tu. Dobra, to czekaj, tam przyjadę. I zacząłem dzwonić do następnych, wszyscy mi kazali tam czekać, wszyscy zjechali. Ja jak na targu się obstawiłem tymi oknami, przyjeżdżali, ja mówię, a ty kto jesteś? No ten. Dobra, to gdzie mam to postawić? Tu i tu. <laughs> I tak to rozładowywałem. No dobra, ja tu jestem na miejscu wyznaczonym przez niego. I tu nic nie ma. Nie wiem, czy gdzie te okna będziemy zrzucać. Tu na drodze. Tu jest jakiś parking duży. Ale ja tam nie będę wjeżdżał. Tu jest drzewo. Dobra, się tu ustawię i tyle. Dzwonię do niego. Może go jeszcze nie ma. Zaraz zgłupiałem. Dobra, czekamy. No i widzicie, na szczęście myślałem, że to będziemy zrzucać na busa, a to szło na 100 stojakach. Jeden stojak tylko był. Rozebrali. A resztę szło na przyczepkę. Sprawnie i powabnie. Bardzo dobrze.
Lecimy do następnego. 16 minut. 9 km. Elegancko. To będzie połowa. Trzeci. To jest chyba przemysłówka. Później już tylko domki. Ale tu teraz rzucamy, nie wiem, ze 3. Dobra, później sobie to zobaczę. Ze 3 stojaki. I zostanie co? 3 na aucie. I 2, 5 stojaków zostanie. No to lajtowo. 5 stojaków, 2 u ostatniego. I tam będzie 2 i 1 pewnie jakoś tak. Całkiem okej. O, chyba mnie wypuści. Bo tu jadą auta. A on tutaj się nie zmieści. Tam jedzie tam coś. Zanim nic nie wyskoczyło. Super. Jadim! 6 stopni, coraz cieplej, coraz sympatyczniej. Słońce świeci, robi się naprawdę rewelacja. Patrzcie, jaki budynek, jak to wygląda. Nieźle. To rzeczywiście jakieś tereny pokopalniane, bo pełno takich starych szybów tu jest, jakieś wagoniki, pełno właśnie takich ciekawych rzeczy w tych miasteczkach. Nie zdążyłem wam ponagrywać. No trudno. Teraz to. Jakie tu są góry? Jakieś znaki były, że zamknięta droga, ale dobra, chyba nie tu. Się tu normalnie idzie pogubić. Tu zaś te słupki. Po co te słupki tu są? O. Ja nie wyjadę, bo ten zaś tu. Tu puszcza, ten nie puszcza, nie wiem, co tu się dzieje. Ale tu jest hardcore. Ciasne te drogi. Ciasne te uliczki. Ale sympatycznie. Sympatycznie, klimatycznie. Patrzcie na te domki. No kurde, z tymi okiennicami, jak to wygląda. Jak nie w Niemcach. Ach, górzysty teren bardzo. Te rejony Saarbrücken, no. Bardzo, bardzo górzyście tu jest. I bardzo ładnie. Dobra, jesteśmy na miejscu. Gardło mnie coś boli. Ta temperatura mnie przewiało chyba. Na tym wczorajszym spacerze do tej góry. Chwilę się tam pohuśtałem na tym wietrze lodowatym i teraz czuję skutki tego mroźnej temperatury. No ma być już chyba cieplej. Na to liczę.
400 metrów w prawo. No to tak mówię, tu jakaś przemysłóweczka malutka, mikroskopijna, więc powinno być przyjemnie. Ostatni z przyjemnych rozładunków. A później takie domki i takie drogi. Awaryjne i heja. No i tu gdzieś w prawo. Trzeba od razu... To jest fajne jeszcze też w tej robocie, że wjeżdżacie w takie miejsca, nie? I patrzycie, jak wygląda sytuacja, bo nóż widelec się okazuje, że tu są zatoczki, można tu przycumować, spać, nie? I wtedy zaznaczacie sobie pineskę na czarną godzinę i macie. No, gdzieś to tu. No patrzcie, tu już jest jakiś parking. Ale nie wiem, czy tu tak ciężarówki by mogły stać. On tu na chwilę stanął. Na noc chyba nie bardzo. Ciasno tu, ciasno. Zaraz będziemy widzieć, co to tu mamy. Gdzie tu jakieś okna. Ja nie wiem, czy ja tu kiedyś nie byłem. Metallbau Gross. Nie, nie, to mi się coś pomyliło. Tam widzę już stojaki, proszę. Dziękuję, jesteśmy na miejscu. O, jak ja tu nawrócę. Tu się droga kończy. I co ja tu zrobię? Dachfenster, no to jest to. Jesteśmy na miejscu. Nie wiem, czy tu wjadę na ten plac i się nawrócę. Nie, ja się tu nie nawrócę, nie ma szans. Nie wiem, gdzie ja tu mam stanąć, co ja mam to zrobić. Chyba że tam wjechać, się wpuścić, tu dać przyczepę. Ja nie wiem, czy to się uda. Kurde, jak ja tu mam stanąć? Mana, mana. Ktoś tam idzie do mnie chyba. A to nie gościu do mnie, tylko tu wyszedł obok z firmy, przestawił Porsche tam na środek placu, zobaczcie. Żebym czasem nie próbował tam nawrócić chyba. A ja to obstawiam, że to tak wychodzi. <laughs> Przestawił prosiaka, żeby zostawić tam miejsce. No co za gość. Patrz. Tak, tylko to po to wyszedł. Ja myślałem, że on idzie do mnie. A on odpalił Porsche i postawił go tam na środku, zobaczcie. Żeby tam czasem nie wjechać. Co za typ. A co ja tu mam zrobić? Tu nikogo nie ma. Ja nie wiem, jak się tu mam nawrócić. Kurde, no nawet nie mam tu jak zaparkować. Tu nikt nie przejedzie. Niech ta ciężarówka będzie chciała wyjechać. To nie przejedzie. Tu jakąś bramę bym zastawił. Nie wiem, gdzie tu kurwa stanąć. No nie, ci tam jeszcze widlaka wyciągnęli, żeby zablokować. To se tu podjechał chyba kawałek i tyle. No nie wiem, nie ma nikogo, dzwonię. Ach, mana, mana.
No nie ma go, ten dzwoni, ten tam już kombinuje tym prosiakiem, już tam stanął ktoś osobówką, już mu się to nie podoba. I założę się, że tu zaraz bramę otworzą, będą wyjeżdżać i kombinować, nie? Bo już tam idzie do widlaka. Nie zdziwię się, jak za chwilę to otworzą i każą mi stąd odjechać, bo coś czuję, że oni tu się nie za bardzo lubią i robią sobie na złość. O, ci tam przyszli do tej osobówki i ten już tam... Ten odpalił widlaka, zaraz otworzy tą bramę, się założę. I będzie chciał przejechać. No, mana, co tu zrobić? Jak tu stanąć? Nie mam pojęcia. Zobaczmy chwilę prawdy. Będzie jechał do bramy? Będzie robił problemy? O. Nie, chyba. Chyba na szczęście nie. A ja już wiem, co oni robią. Ten musi jechać tym Porsche gdzieś i ten tego widlaka tam postawi. Założymy się? <laughs> Patrzcie, nie wierzę w to. Ja widlaka postawił. Ten musiał się wjechać i żebym tam czasem mnie nie korciło, to wyciągnęli widlaka tam postawili. Co za chamy buraki. I tak bym tam nie wjechał, bym się tam nie obrócił. Jest za mało miejsca. Ale zobaczcie, co oni ten. O kawałek placu, żebyś mu tam nie wjechał. Śmiech na sali. Co za ludzie. No i tak to właśnie wygląda czasem. Widzieliście. Ja myślałem, że on tutaj będzie się czepiał. No tutaj se stanę. Wycofię, no co będę robił. Ale patrzcie, jak kurde, jaka jest reakcja, nie? No, szef pojechał tym Porsche, no i ten to musiał przystawić. Szkoda słów. Ale klient jakiś czepliwy. Ten mówi, że z handlówki może on jest czepliwy. Że ja jestem w czasie, a ten nie odbiera telefonów i teraz nie wiem, co robić. Ja mówię, zrzucę mu to, tu postawię i tyle. Nie, czekaj na jakieś info, bo on się wiecznie czepia. Wieczne ma problemy. Szkoda gadać. Przemysłówka miała być fajnie szybko, nie? Myślałem jeszcze tu, że wjadę, ale nie ma szans, że ja tu wjadę i tu bym wycofać. Tu jest za mało miejsca na manewry. A to jest jeszcze parking od tego gościa. Gdybym tu wjechał, to jeszcze by ryczał. Tamte widlaki poustawiane ładnie. Śmiać mi się chce. Kurde, jest blokowanie takie. Szlak nie trafi. No tam jest jakaś krzyżówka, widzę. Ten tam wjechał. Nie wiem, czy tam nie dojadę do tego i tam się nie nawrócę.
Ogarniemy. Tu jakieś pomniki. Tu się nawrócę. Tu wycofię. No, tam wjadę tu przodem i do tyłu, tu bez problemu. Miejsca, miejsca. O Jezu, patrzcie, akurat wyjeżdża. Dobrze, że tam się przesunąłem. Się tam zmieścił. No, takie decyzje, to mnie to denerwuje. Następny wyjeżdża. Wyjedzie. No, jak ciężarówki nie będzie, to wszyscy wyjadą. Patrzcie na te widlaki tu. Ale ciasno tam mają. Udało się. Ach, mana, mana. A tu widlaczki poustawiane, proszę. <laughs> Śmieszy mnie to. Jak ktoś ma za dużo pieniędzy i mu odwala, żebyś mu po asfalcie tu nie przejechał. Po tym pięknym asfalcie telefon. Się coś dowiemy. No halo? No. Dobra. Dobra, spoko, nara. Dobra, zrzucamy bez niego. Dobra, rozładowane, spadamy stąd. Co za gość. Ale ja się z drugiej strony nie dziwię, że ci sąsiedzi tutaj tak reagują. No bo jak nasi powiedzieli, że on jest bardzo ciężki, uciążliwy, ma o wszystko pretensje, no to oni z nim tu mają przerąbane, więc się mu odwdzięczają.
Pewnie dlatego tak to wygląda, a nie inaczej. A że rozładowane. Teraz to niech se tam robi co chce. Zdjęcia zrobione. Może mi nas skakać. Oj, oj, oj. 20 minut do następnego. Coś tu nie idzie. Co drugi, na trzech klientów drugi przyjeżdża, mi go nie ma. I telefony się zaczynają. Ten prowadzący jakiś nowy. Skręcę tam, tam wykręcę. Ja odjadę i zobaczycie, te wózki poznikają. <laughs> O, tu się nawrócimy i tyle. Łaski nie robią. Tak bym tam nawet nie kombinował. Tak jak mówiłem, tam nie było miejsca na tyle. A tu się człowiek nawróci. Teraz stój, chłopie, żebym tu przyjechał, teraz musisz stać. Uważaj na ten szyld. Żeby im tego nie przetrącić. No i cała filozofia. Dobra, jadymy dalej. 20 km. Patrz, jakie fajne drogi, jakie fajne tereny. No superowo tu się. Fajne takie góry, lekko górskie. To nie są jakieś wielkie góry, ale bardzo ładne rejony. Jedziemy do tego Wagnera. Mam nadzieję, że on będzie. Kurde, że już dzisiaj reszta już będzie. Na czas. Oby. Oby tak było. Super tu jest. Kurde, jak tu się zazieleni, to to będzie cudownie. Parking by się przydał na szybką toaletkę. Ale nic tu nie widać. Znając moje szczęście, to nic, nic nie będzie. <laughs> No nic, jakoś sobie poradzimy. No i wychodzi na to, że znowu na głównej drodze będzie jakaś budowa. Jakiś Polak tam ma chyba syna wysłać, więc może będzie dobrze. Ślepa ulica. Gdzie jest ślepa ulica? W prawo. Tak? Tu były jakieś znaki zakazu. Mam nadzieję, że do tego adresu dojadę. Och, powiem wam, że mi się normalnie nie chce.
Jakoś taki rozleniwiony człowiek. 9 stopni! No, wiosna. Dzień dobry, mam nadzieję, że już nie przegrasz z zimą, bo ostatnio bo już tak dobrze było. Prawie dwie dychy, a później... Tydzień później co to się wydarzyło? Po prawej stronie to będzie. I tu chyba mamy dwa stojaki do zrzucenia. Tak mi się wydaje. Dwa szybkie stojaki i spaduwa. Co ten robi? Nie wiem, czy go wyprzedzać, czy co? Wyprzedzam. O, ho. Tam jaki kościół tu widzę, taki duży za tymi budynkami. Chyba wygląda okazale. Zaraz go zobaczymy. A cia? Nie wiem, czy go widzicie, ale ładna budowla bardzo. Parostatkiem. Kurde, takie uliczki. Widzę zaraz za zakrętem. No zakręto, chodzi o to, że jest kręto. Kurde, jak nie staniesz, tak później nie będą widzieć zakrętu. Ale oni się rozjechali wszyscy za mną. Albo ich światło przyblokowało, albo nie będzie dramatu. Dziwnie te lampy, nie? Kurde, powieszony taki drut na środku. Nie ma zwykłej latarni, tylko takie same druty. Patrzcie, ile tych drutów jest nawalonych. Tu jest jakiś budynek. Ale nie według adresu to nie ten. Tu gdzieś to zakrętem. Ojej, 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 oj, ciasno. To jest jakaś zatoczka, przystanek autobusowy. Na tym przystanku. Tam jest jakiś bus. Kurde, patrzę na tej górce i zakaz zatrzymywania się. Ale po lewej stronie. Kurde, no akurat na... Gościu wyszedł. Nie wiem, czy to nie do... Ale to nie z tej strony. To muszę stanąć gdzieś. Nie wiem gdzie. 14B. 14, to będzie 16, będzie tam na skrzyżowaniu. Wygląda, że to tu gdzie ten kamper, ale ja nie wiem, gdzie mam stanąć. Gdzie tu stanąć, żeby było dobrze.
Zakaz zatrzymywania się. Nie wiem. Nie mam pomysłu. Bo się tu wcofać w tą uliczkę. Z tej uliczki to rozładować. Ach, mana, mana, uwielbiam takie miejsca, bo tam podjadę na górkę. Tylko tam znowu zakręt jest, nie? Także tak niedobrze. Tu bym się wcofał i tyle. Mieli tu być, to by mnie pokierowali. Tak, zobaczcie, jaki tu jest ruch. A ja tu tego nie rozładuję. Wychodzi, że to tu, tam jest jakieś okno już. Nie mam pojęcia. Patrz, jaki ja korek tam uwaliłem. No masakra. A tego dalej nie ma. Co tu mają odebrać te okna. Mieli przyjechać i patrz. Tam jest gigantyczny, tam jest ruch niemożliwy. Cały czas auta jadą. Nie wiem, gdzie ja tu mam stanąć. Patrzcie, co tu się narobiło.